Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Słuchajcie, jesteśmy przy naszym ogródku na Żuławach, na ziemiach żyznych i gliniastych. Słuchajcie, w poprzednim filmiku mówiłem Was, że zabiorę Was w pole, żeby pokazać Wam, jak ziemia gliniasta potrafi się skurczyć przez suszę. No, podlewamy to wodą w ogródku, wychodzą nam pęknięcia, tak jak wiecie z poprzednich filmików. No a dzisiaj już tak wyszedłem w pole, myślę pokażę Wam, bo już takie pierwsze, że tak powiem, oznaki są spękania tej ziemi w polu, po wszystkich uprawach, po posianiu i na ścieżkach, po prostu tu, gdzie jeżdżą traktory serwisowo, tak, robiąc zabiegi na polu, są po prostu pęknięcia i w takiej jednej ścieżce się znajdujemy i Wam pokażę dzisiaj, jak potrafią spękać właśnie ziemia. A o tak, słuchajcie, zobaczcie. Czekajcie, weźmy, panie, palucha tego zabierz, zobaczcie. To wchodzą moje palce, nie? I to jest głębokość, powiedzmy tam z czterdziestu centymetrów. Metrówki nie mam. Ale zobaczcie, jak potrafi ziemia spękać, właśnie taka gliniasta się skurczyć. I powiem Wam tylko jeszcze jedną rzecz. Yy, takie pęknięcia yy, to są takie, no, nie największe pęknięcia, tak? Tutaj zobaczcie, to się wykruszyło. O. Czekajcie, ja tylko zabiorę to. Chodź. No nie mogę tego wyciągnąć. Się kruszy. Czekajcie, o. Zobaczcie, taki kawał ziemi i taka jest dziura. Tak? I takie dziury się dzieją na polu, nie tylko na ścieżkach, ale normalnie przy, w momencie, kiedy jest młócone, że tak powiem, zboże, pszenica jest młócona, to wtedy takie właśnie sytuacje wychodzą na całym polu. Tutaj zobaczcie, tak samo jest, nie? Widzicie? W pszenicy. Więc no takie pęknięcia na ziemiach gliniastych występują. Nie wszyscy to wiedzą, więc dlatego postanowiłem Wam właśnie pokazać i właśnie mówiłem w wcześniejszym filmiku, że kiedyś Was zabiorę po prostu na pole. No i, i takie sytuacje się dzieją w momentach, kiedy no nie ma deszczu, tak? Takie pęknięcia wychodzą. Więc yy, to są pęknięcia na chwilę obecną w większości przypadków tylko i wyłącznie na ścieżkach, takie duże, a mniejsze troszeczkę są, że tak powiem, w pszenicy. To zresztą pokazywałem przed chwilą, yy, ale w momencie, kiedy my młócimy już latem, tak? Kiedy jest zbiór pszenicy, no to po prostu te pęknięcia są, występują na całym polu. I to są malutkie pęknięcia, bo czasami jest tak, że powiedzmy takie pęknięcie porównałbym do czegoś takiego, jak małe dziecko z stópką by sobie biegało, mogłoby wpaść i złamać sobie lub skręcić właśnie stópkę czy kostkę, tak? Takie dość duże są, właśnie skurczona taka jest ziemia, nie? Gliniasta. No dobra, taka króciutka pogadanka dzisiaj na polu i pozdrawiam Was z ziem żuławskich i widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, cześć.